Idę tutaj, nikt mnie nie widzi, jest miło i fajnie. Jestem zwykłym przechodzieniem, nie widać mnie. Ja sobie idę. Cześć, witajcie tutaj, Payro, a to jest już ani nikomu nie muszę tłumaczyć, co to jest za gra. Jest to Cube World, tak, już większość z nas, was powinna znać. Jak fajnie, dobra. I właśnie tworzę teraz ludzika, tak, postać swoją. Ja będę miał, jakby tu grać. Dobra, człowiekiem. No to z kim bym tu mógł grać? Warrior nie, Ranger nie, Mag nie. Nie, dobra, Rangerem będę grał. Gdyż Ranger jest dla mnie najlepszy jak już. O, taki gościu może być. Okej. Nie, długie włosy to są chyba. No. Nie lubię takich. No nie wiem. Dobra, wybieramy te. Walić. Kolor włosów. Dobra, niech będzie niebieski. Ładnie będzie wyglądał. Okej, nazwijmy go oczywiście Payro. Payro. Dobra. <clears throat> Nie, back. A właśnie. Serwer. A, dobra. Zagrajmy na... Dobra, na taki stanie. Ja teraz się z wami pożegnam i za chwilę wrócę po krótkim cięciu, bo mi się to długo ładuje dosyć. Ale no, ja zrobię cięcie dla was i nic nie będzie, nie? No, narka. Okej, świat mi się zrenderował. Jestem tutaj tym ludzikiem. No i dobra, zobaczymy, co mam w inventory. Wood wand? A nie, ja to będę muszę sprzedać. Damage 8, HP 5. Damage 8, HP 5, 7,31. A dobra, no zobaczymy, jak się tym zagra. A jest chyba mocniejsze. Chociaż nie wiem. No, giń, giń. Fucking, ale lag, nie? Widzieliście to.
O, fuck, ale laks. Dobra, zobaczmy, co to jest. Nie wiem, co on... A, chyba kaskę miał, dobra. Zobaczmy teraz, gdzie mamy Crodem City. Okej, to lecimy naprzód. No, mam sobie tą grę, pobrałem ją tak naprawdę. Dam wam linka. Pobrałem ją sobie za darmo. Tak, za darmo, żeby nie było, nie kupowałem jej. Chociaż może kupię ją. Bo jest dosyć taka ciekawa, wiecie, o co chodzi. Nie, to jest beznadziejny łuk. Jednak wolałem swój stary, a! A ją zrobiłem, ha, ha. Kurde, ten Mandzio znowu biegnie do mnie, ja nie mogę. Jak się tak schowałem? A, dobra. To jest lepsze. Aha, dobra, to żadna różnica dla mnie, czy to z prawej, czy to z lewej. A, czy się latareczkę będę nosił ze sobą, bo latareczka się przy... Chociaż nie, dobra, nie. To może mnie zdradzać, czy coś tutaj jest. Dlatego dobra. Trochę to jeszcze nam zejdzie się, żeby dojść do tego miejsca. Raczej na czym ta gra polega, to nie muszę mówić, bo... Oj, sorki tam. Shit, no cicho. Dobra. No bo wiele bardzo takich znanych youtuberów nagrywało, youtuberów, tak może będzie poprawnie, nagrywało już z tej gry, tak więc to nie powinna być dla was żadna nowość u mnie na tym kanale. Ale tak po prostu mi się spodobała ta gra i pomyślałem, że sobie tak, no wiecie, ten teges sobie pogram, no. A jeszcze taka ciekawostka, jak się przybliży mapę, pod M się jest mapa, jak się ją przybliżycie sobie. O ty mendo! Ja ci gościu nic nie robiłem.
Dobra. No to przynajmniej żyję. To jak przybliżycie sobie tak tą mapę, lewym, znaczy kółkiem myszy, jak przewiniecie sobie ją i przybliżycie tak, to będziecie właśnie widzieli, że pojawią się na przykład nazwy sklepów i tak dalej, to takie wywieszki na minimapie w prawym górnym rogu. No ale to się tak samo przybliża i wszystko to samo widać. A właśnie, tutaj jest bardzo podobne do Minecrafta. Znaczy no wszystko to taki jest kwadratowy świat, nie? Znaczy kwadratowy może nie, ale takie też są piksele. <clears throat> No i ten. Ale tu jest taki podobny akcent, że można zabierać NPC-tom rzeczy, <laughs> później im je sprzedawać, taka prawda. Tam też tak samo było tylko z sianem chyba, jakoś tak. No. Dobra. To o, wiem, gdzie sprzedam te wszystkie rzeczy. Czy przynajmniej większość. Opa. Jeszcze taka ciekawostka. W każdym mieście można sobie... Fucking sorry za te lagi, ale takie są. W każdym sklepie można wszystko sprzedać. Dawaj, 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 dawaj. Okej, mam jedną stóweczkę mam. Czy tu jest 1S i to jak macie 100, jak 100 tego cena bierzecie, to macie 1S właśnie. Dobra. O, ja sobie kupię. Zaraz. Okej, 11. Okej, 20 tych kupię. I dobra. Dzięki. No właśnie, jeszcze zobaczę do ustawień. Co to language? Co nie chcą od języka, lol? Dobra, nie wiem. Nie rozumiem tego zbytnio. Dobra, ale ta minimapa tak bardziej zżera jakby tą grę, dlatego ja już nie będę ją przybliżał, bo... O, bo tako. Dobra. Co ja bym sobie mógł tu kupić? Okej, najpierw sobie wypiję coś. Nie wiem, mogłem iść się przespać, żeby zdobyć życie, ale chcę zobaczyć, czy będę mógł jakoś nabrać wody do butelki. O, tam jest studnia akurat. Bo jeszcze nie umiem, ale chyba wiem, jak to zrobić, tak mniej więcej.
Ja czy nigdy nie próbowałem, ale chyba wiem, jak to zrobić. O tak. Dobra, to wejdźmy do tej studni. No czekajcie, escape. Co to jest to? A. Dobra, to już nie chcę. O. Okej. Tu wszystko napełnię wodą. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Jeszcze chyba będzie trzeba jedną rzecz zrobić. Okej. Mamy na maksa. Wystarczy nam to. Kurde. No co za laksony. Ja sobie tylko pływałem, a tu takie, wiecie, takie zwiechy jakbym... O, patrzcie, widzicie ten kwiatuszek? A, to chyba będę wiedział. No, dobra, to już jestem z siebie dumny. Odkryłem, jak to się robi. Prawdopodobnie. A, to C. Dobra, dobra. To... Ale nie water flask, tylko... Life potion. Okej, dobra, i mam jedno więcej. Z tego, co widzę. Tak, mam 5 potionków. Yeah, umiem to robić! Dobra, jestem z siebie dumny, jak nie wiem, a teraz zabijmy jakąś kolejną osobę, bo wiecie, trzeba zdobyć trochę expa i punktów. A w mieście mi się, kurde, zazwyczaj tak wszystko laguje. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale... Tak przy nagrywaniu też trochę to słabo, nie? Tak o. No mogę kolejne miksturki porobić. No nie? Zawsze się przydadzą. 7 mam ich, nie? Dobra. Zabijmy jakiegoś innego gościa, bo trzeba tutaj levele zdobywać, bo na tym polega cała gra praktycznie. Szkoda tylko, że nie można budować, bo to było jak Minecraft, ja Minecrafta lubię. Ło! Co to jest? Dlaczego to takie laksony?
Trochę słabo to zagrałem, bo obydwa mnie gonią teraz. Co chlasz? Już, od razu. Fucking! Pij, gościu, pij, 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 pij. Boże. Nie wiem, co ja mogę z tym zrobić. Boże, jak oni są mocni. Dobra, pozbieramy jeszcze tych trochę owocków. O, narobimy sobie jeszcze potionków nowych. Potionki to podstawa. Tak sobie teraz myślę. Bez nich to akurat bym przegrał już dawno temu tą bitwę. Ja już bym się, kurde... Ja już bym się po prostu... No poszedł stąd. There is nothing special. To jeszcze jest niedopracowane. Kurde, no. No ja nie mogę, no. O co chodzi? To wszystko jest ustawione chyba jak potrzeba. Powiedzcie mi może, jeżeli wiecie, o co w tym chodzi. Oj! Dobra, już nie chcę. Już tego nie chcę! Co się stało? Dobra, ZW. Okej, jestem już z powrotem. Po prostu okazało się, że źle kliknąłem nie w tą opcję, co chciałem. No i po prostu musiałem zresetować grę, bo mi się tak lagowała, że aż się nie dało wytrzymać. Kto to jest? Dobrze. O, goblinowie. Kurde, co jest? Co tak słabiutko? Najpierw tego snajpera chyba będę musiał mu... Kurde! Strzelaj! Boże, co to się dzieje? Kurde, tamten frajer na górze non stop mnie leje.
Tego całego snajperka mu rozpieprzę. Bo on mnie zaraz zarąbią mnie razem, no Boże, to tylko gobliny. Wiem, że jest taka zasada, nigdy nie ten, coś tam swojego wroga, nie ten. Nie lekceważ swojego przeciwnika, ale no to no bez jaj, w tej grze można. No bo to jest w końcu... Kurde! Mam dosyć! Boże, wszystko mi się na tym komputerze laguje. Jak coś jest dobrze zrobione, to jest złe, jak jest dobrze, to jest dobrze. Nie rozumiem, <laughs> dobra. Ja to mam się po prostu z tym komputerem. No co? Tylko zbieram co? No ja nic nie zrobiłem, Boże. Wziąłem, że mapa mi się renderowała na 50%, a to dalej, dalej, dalej. Boże, kochany. No. Działa, działa, no to co chcecie? Chyba że będzie trzeba jak w Minecrafcie zrobić, że połazić trochę po świecie i zaraz później nagrywać. Znaczy ja tak w Minecrafcie nie robię, ale tak niektórzy robią, jak mają słabe komputery. A ta gra jest jednakże coś podobna do Minecrafta. Tylko trochę lepsza grafika i ładniejsze te piksele wszystkie itp. itp. No ale po prostu wiecie. <clears throat> Ja mam nadzieję, że jak ta gra wyjdzie, to będą w niej inne opcje typu, no, jak to się mówi, inne opcje typu ustawienie na przykład jak wyglądać ma grafika, żeby była trochę, wiecie, lżejsza. Uuu, z tymi to nie mam co walczyć. Jestem przechodzeniem, dzień dobry. Mnie tu nie ma. Dobrze? A jednak jestem. Fucking shit. Znaczy... Ten... <laughs> Pomocy! Weź się odczep. Kurczaka? Kurczaka? Możesz, jak sobie wyobrażasz to. Wow, pomóż mi. A on też jest kontra mnie. Kurwa. Fuck you, frogman. Fuck you. Nie ma mnie. Ukryłem się. No kurde. Na krowy to działa. A to jest krowa tylko zamutowana. Szlag by go. Wiecie, co mnie najbardziej w tej grze denerwuje? Że wszystko umie tu się wspinać.
No co jest, no? No kurde! Po prostu nie wierzę w to, co widzę. Mogę zrobić sobie więcej tego potionków. Kurde, nie mogę. No o Boże. Dobra, będę chciał tego Shabby Wood Crossbowa. Bo chyba HP będzie zaraz HP 2,9, a mój ma 5? Ten 2,9? To jest słabiutko. Panie. Nie chcę tak. Coś tu coś pije. Szczerze mówiąc, nie wiem, co to było. Ktoś tu chlał. Dobra, idę stąd. No nie wiem, to będzie chyba już koniec tego odcinka. Trochę głupi był. Szczerze mówiąc. Bo był głupi już. Nie można tego inaczej nazwać. O, kwiatuszek. Nie, nie, kwiatuszka. Kurde. Chcę kwiatuszki, ja... To ten Frogman? Dobra, a to właśnie był odgłos mojego bohatera. Oh yeah. Aha, już wiem, na czym polega to takie niebieskie w MP. Dobra. No. O. Kicia! Po co ja ją biłem? Czy jego biłem? Boże, kot jest ode mnie lepszy? Noż bez jaj! Wszystkie uwierzę, ale nie w to, że kotek był lepszy od człowieka. Uff! 13 HP, zaraz by mnie rozwalił. Jeszcze jeden cios i bym był trupem. Faktycznie był lepszy. Dobra, gościu, no to... Och, dobrze. Piskuk znowu coś chce. Jest na moim poziomie.
Yeah. Dobra, to już w pełni rozumiem, o co chodzi w tym gościu. O, czyli coraz bardziej rozumiem tą grę i się mi wydaje coraz fajniejsza. Ja tą postacią jeszcze troszeczkę pogram na drugim levelu jakoś tak. Kurwa. Sorry. Trochę jestem zmęczony. Tego tak mi się wyrywa wszystko. O, ja jestem przechodzeniem, mnie tu nie ma, panie ogrze. Jestem słodki i mały i sobie idę tutaj. Nikt mnie nie widzi, jest miło i fajnie. Jestem zwykłym przechodzieniem, nie widać mnie. Ja sobie idę i cieszę się. O, dzień dobry! I love traveling from city to city. No teraz z tobą to ja będę mógł, kurde, walczyć, błagam, pomocy! Dobrze, mocniej go! Możesz ty, serio go pokonałeś już? O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. No dobra, to chyba ja się żegnam i prędzej, tym lepiej. Panie Ogrze, mogę się wylogować? Bliska? Nie zabijaj mnie. Módl się nie za mnie, bliska. Ja muszę zginąć, ja muszę być, ja muszę być. Kurde, ja chyba... A nie, dobra, zostawił się, odczepił się ode mnie. A tu nagle mi wyskoczy pewnie za jakiejś ściany czy czegoś tam teraz. O, wiedziałem, że przyjdą. I bardzo dobrze. No tak telepatycznie dostajecie, tak? To ja już wszystko wiem. Cioty. Ja. Dobra. No. To by było na tyle. Myślę, że wam się podobał ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej, to napiszcie. Tylko że będzie jeden problem. Będą takie laksony, jak widzieliście, bo się nie da zmienić u mnie. Po prostu taki mam komputer, no taki zrąbany, taki był, taki jest, taki będzie, nie? I tego nie moja wina, ale no ten... Znaczy, no jeszcze taki będzie przez rok, 2, 3, 4, 5, 8. Rozumiecie mnie? No. Dobra, to ja się żegnam z wami na szczycie w góry. O nie, jeszcze tam muszę iść. Muszę po prostu. Co to? Sowa, kuku! Ała! Dobra, to było na tyle. Myślę, że wam się podobał ten odcinek, bo zaraz mnie sowa zabije, po prostu ja ją zaraz wykończę. Jest, dobra, przeżyłem. No, to ja się z wami żegnam z tego szczytu góry. Myślę, że wam się wszystko podobało i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye.